No to teraz spójrzmy, jak to wygląda w programie Beersmith i jak to wygląda w arkuszu kalkulacyjnym. Naciskamy na menu narzędzia, idziemy do refraktometru. Ja już tutaj mam wpisane odczyty, które były, które pomierzyłem, czyli wybrałem gęstość brzeczki po fermentacji. Mamy trzy opcje: niesfermentowana, po fermentacji, możemy się cofnąć do oryginalnej. Dzisiejszy odczyt to 13 briksów. I teraz uwaga, bo tutaj jest generalnie lekka zmyłka w tym programie. Gęstość początkowa, Original Gravity, jest podana w plato stopniach. No, spławik jest podany w stopniach Ballinga i to nie jest to samo co plato. Generalnie odczyt z refraktometru był 24 briksy. No, generalnie daje to 23 plato. Wobec tego sugeruje program, że w tej chwili odczyt na ballingometrze w skali plato powinien być taki. No ale cóż, ja mam ballingometr ze skalą Ballinga, czyli coś mierzonego w temperaturze 17,5 stopnia, bo tak chyba, o ile dobrze pamiętam, jest coś w tym stylu. Wobec tego posługuję się kalkulatorem, który ściągnąłem z serwisu piwo.org, bądź kalibracją ze współczynnikiem 1040 SG, w skali SG. I tak, odczyt w Brixach, czyli narzędzie, które jak najbardziej nadaje się do refraktometru, był 24, po fermentacji w Brixach było 13. Interesuje nas skala Plato i Ballinga, chociaż tu jest w jednym wierszu, aczkolwiek to też nie do końca jest to samo. Czyli proszę bardzo, 23,08 w skali, załóżmy, że to jest skala <laughs> Plato, umówmy się, tak? Odczyt z Brixu daje taki mniej więcej przelicznik 23,08, więc wpisujemy go sobie tutaj 23, ja byłem blisko. Tak, no to się praktycznie nie zmienia, tak? Program sugeruje 6,2, załóżmy. A więc w tej chwili powinno być na ballingometrze 6,49 Ballinga stopni. No cóż, jak widzicie, refraktometr nie jest prostym narzędziem już po fermentacji, aczkolwiek oszczędzającym piwo, bo starczą tylko 3 kropelki. Wobec tego sprawdźmy, czy te wartości i te wartości się zgadzają. Czyli 24 briksy, czy mają pokrycie w 13 briksach, czyli w 6,5 stopni Ballinga na spławiku. Najwyższy czas to sprawdzić. Wobec tego zapraszam.